Po górach, dolinach rozlega się dzwon, anielskie wołanie ludziom głosi on. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Bernatka dzieweczka szła po drzewo w las, anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Modlitwę serdeczną szepcą usta jej. Zdrowaś bądź Panienko, łaski na nas zlej. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Pokornej mej prośbie odpowiedź swą daj. Kto jesteś, o Pani, przed nami nie taj. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Klęczącej Bernatce rzekła Pani ta, poczęciem niepokalanym jestem ja. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. O gwiazdo najświętsza, wiedź nas w niebios kraj, gdzie wieczna szczęśliwość, o Boże, nam daj. Ave, Ave, Ave Maryja, zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.